Tak. A. Mam być agresywny.
No tak, musisz być agresywny.
A. Dobrze. Dobrze.
Słuchaj, zaraz przyjdzie ta baba od polskiego.
Okrutna.
Okrutna jest. Tato, wykorzystujesz swoją siłę perswazji i ratujesz swojego synka, żeby zdał.
Czy znał?
No zdał, zdał, zdał.
Tak, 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 tak. Gdzie ona jest?
No nie wiem, czekaj, zaraz przyjdzie, no.
Dopadnę ją, będę... Yy, pokażę nieugięty charakter. Tak.
Tato, tato, tato. To jest ta baba, co się na mnie uwzięła. Tato, pokaż jej! Załatw ją, załatw ją!
Dobra, dobra, dobra.
Dajesz!
Ten, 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 pit, pitbull ten.
Pitbull Terrier, tak, tak, tak!
Tak. O. Dzień dobry.
No pokaż jej, dajesz!
Początek, zaraz się rozkręcę. Yy, dlaczego Mariusz dostał jedynkę z wypracowania?
No proszę pana, no to było najgorsze wypracowanie, proszę pana, jak ja w życiu znam, proszę pana. Ja dwadzieścia lat pracuję w szkolnictwie, dwadzieścia długich lat i w życiu takiej bredni nie widziałam, proszę pana, no naprawdę, no.
Mariusz, ty głupku jeden. Podnieś czapkę. Jak się zachowujesz?
No proszę pana, zacznę od tego, że Mariuszek w słowie, który popełnił siedem błędów.
Co ty poczyniasz w ogóle? Co ty poczyniłeś? Zrobiłeś w słowie, które ma pięć liter, siedem błędów?
No tak jakoś wyszło, no.
Jak wyszło? Jak mógł coś takiego zrobić?
No proszę pana, ja mam nawet to całe wypracowanie, mam przy sobie, mam przy sobie, ja je wysłałam nawet do Komisji Języka Polskiego, gdzie dziesięć osób w trybie natychmiastowym wróciło z urlopu, by zbadać tą całą sprawę.
Proszę, proszę.
Podnieś czapkę, podnieś tą czapkę!
Podnieś czapkę, już, podnieś to, podnieś to.
Nie chcę, już nie chcę tej czapki!
Mój własny syn. Taki ma. Z mojego domu, gdzie na honorowym miejscu leży piękne wydanie pana Mateusza.
Pozwoli, po, pozwoli pan, że przytoczę fragment.
Tak, proszę.
Prawda, Mariuszku? Uwaga, uwaga. Boryna nie była kobietą, a już na pewno nie krzyżakiem.
Boryna Krzyżem? Czy ty zwariował? Idiotą jesteś? Znaczy jesteś.
Proszę pana, albo takie... O, nie było Bogdana ze Zbyszkowa, Mariuszku, tylko Zbyszko z Bogdańca, tak?
No ale mógł być, tak?
Dostaniesz w domu taki wpierdziel, że zobaczysz.
A poza tym, proszę pana, autor zdania, ręka tego człowieka była zimna jak ręka węża. No proszę, proszę pana, ten, ten człowiek powinien smażyć się w piekle.
Który to jest człowiek?
Pana syn.
Mariusz! A gdzie nas?
No ale przecież tato, sam mi kazałeś tak napisać.
Ja ci to mówiłem, tak? Jeszcze ja ci to mówiłem.
No powiedziałeś. Napisz, że ręka tego człowieka jest zimna jak ręka węża. Dawaj chipsa.
Mariusz, cicho. No papa, no on wszystko usłyszy.
Ale tak mi kazałeś napisać.
Przepraszam, że się wtrącę, ale Mariuszek będzie miał problemy ze zdaniem do następnej klasy.
Mariusz, no. Chwilę czasu będę cię karmił, może jakaś poprawa, proszę.
Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie, nie wiem.
To jest naprawdę dobry chłopak, po prostu on, no on yy, w dzieciństwie za dużo czasu spędzał z matką, no i...
No dobrze, niech stracę. W takim razie w następnym tygodniu Mariusz spyta się z dziadów.
Dobrze, dobrze.
Z czego?
No z dziadu Mickiewicza.
A, osobiście dopilnuję, aby Mariusz poznał wszystkich dziadów Mickiewicza z imienia i nazwiska.